Witamy Państwa. Schodzą się jeszcze gołąbki z 800. Tutaj mamy ostatniego gołąbka, który doszedł dzisiaj, tak, Arek?
Tak, ósmego gołębia.
Tak zwana dzikuska, jak ją brat tutaj nazwali. Doszła z tripezem, ze wszystkim. To jest ta, co tam mówią tego, tak? Ten gościu, co ją złapał i...
Tak. Tak, co tam weszła na jeden dzień, później nocowała u niego na dachu cały czas i w końcu podjadała, podjadała, nabrała siły i przyleciała.
Doszły jeszcze oprócz tego dwa gołąbki. Szymel.
Tak, szymelek tamten doszedł.
Ten trochę widać, przemęczony. Tu go trochę przybliżymy.
I tutaj groszek z celi 24 też doszedł.
Doszedł ten szymelek. Ten szymel kiedy on przyszedł, Arek?
Ten szymel przyszedł przedwczoraj, jak pani tak dobrze, tak. Szymelek przyszedł przedwczoraj.
To w środę.
Tak.
I groszek jeszcze, tak?
I tutaj ten groch 24. Także z tej czternastki wróciło 8 gołębi.
Także trzy gołąbki jeszcze doszły. To jest 8 sztuk, tak?
Tak. Tak. W sumie wszystkich gołębi zostało na następny rok 37 sztuk. Gołębie puściliśmy już w pary. Taką nagrodę, także w ten sezon zamykamy. Dalej już nie będziemy lotować. Ze względu na to, że nie mamy tych młodych gołębi. Postanowiliśmy z bratem, że resztę tych gołębi sobie zostawimy, żeby było czym lotować na następny rok na gołębie stare.
Bo teraz co jest jeszcze? Jutro, nie, w niedzielę.
Jutro jest tak, lot 500, później jest, jak pamiętam, chyba 500 i 700, 800.
Dużo hodowców już nie puszcza. Po ostatniej 800 się mieli każdy duże straty.
Tak. Duże straty.
Także odpuścili.
Tutaj z tej 800 chciałem powiedzieć, że dwa gołąbki złapały się, doleciały i miały konkurs, złapały konkurs. To jest tutaj, to będzie, czekaj, teraz już dobrze. To będzie tamta samiczka.
No, to wtedy co żeśmy...
Tak, to
A tam siedzi w samym rogu ta samiczka tutaj.
tutaj to jest ta samiczka, ona będzie w konkursie.
No pokazuję, pokazuję.
A tu jest ten samczyk tutaj od niej.
To jest ten samiec. Tak, 79 to.
To są te dwa, co się załapały w konkursie.
Tak, to jest ten samczyk, który przyszedł pierwszy z tej 800. On weszedł do konkursu i tutaj jego samiczka jest, ona też do konkursu weszła. Tu jest jego samiczka. Taka drobniutka. I one to są dwa gołąbki, które się załapały w konkursie. Także ten sezon niestety no musimy zamknąć. Też jest brak tego czasu. To też jest powód tego wszystkiego, bo to ta praca cały czas, jak sami panowie wiecie. I tak to właśnie wygląda. No ale mówię, no, taki powód na
Także jeszcze są... To ile jeszcze jest tych się w sekcji?
3 loty jeszcze zostały, jak dobrze, chyba 3 loty, tak.
Trzy loty chyba, tak?
My już po prostu zakańczamy, starczy, coś trzeba zostawić na drugi rok. Na drugi rok przygotujemy się lepiej, na pewno będziemy mieli młode. Chciałem też powiedzieć, że dzisiaj właśnie dostałem informację od zarządu tutaj działek, że na chwilę obecną pozwolili nam gołębie hodować. No, zgodzili się, tylko że musimy ilość gołębi zmniejszyć do 50. Także też będzie się jakoś trzeba do tego przystosować. Także to jest ta dobra wiadomość, ale tu sąsiadka obok dalej walczy, bo dzisiaj nas powiadomił zarząd, że wzięła adwokata i dalej będzie walczyć. Zarząd jest za nami, bo wiedzą, że przestrzegamy zasad sanitarnych, na działce jest czysto, w gołębniku też mamy czysto, także a sąsiadka po prostu wypisuje takie bzdury, że tam się słuchać tego nie chce i tak to wygląda. Ale to jest dobra wiadomość. Szkoda, że ta wiadomość nie dotarła do nas wcześniej, bo byśmy nie trzeba byłoby sprzedawać tych młodych gołębi, byśmy sobie mogli lotować na młode.
Młodych tych mogli sprzedawać.
No niestety, będzie jeden rok do tyłu, ale my się nie poddajemy i będziemy walczyli w następnym roku, także tak to wygląda. Tu korzystając z okazji, chciałem serdecznie podziękować mojemu koledze Kazikowi Zarzyckiemu za pomoc w przygotowaniu tych gołębi. Naprawdę bardzo fajnie te gołębie były przygotowane. Na tych 300 praktycznie żeśmy i tej 500 żeśmy nic nie wytracili. Najwięcej wytraciliśmy to 7 gołębi straciliśmy na tej 800. To chciałem mu serdecznie podziękować za pomoc, że zawsze kiedy się do niego zwracałem, czy to było rano, czy wieczorem, czy obojętnie kiedy, zawsze miał dla mnie czas, zawsze ze mną porozmawiał. I za to chciałem mu serdecznie podziękować i życzyć każdemu hodowcy, żeby na swojej drodze spotkał takiego kolegę, jakiego spotkałem ja. Chciałem również podziękować mojemu koledze Markowi Piotrowskiemu, Mam nadzieję, że kolega tam nie obrazi, że nazwisko powiedziałem, który lotuje w Belgii. Chciałem mu podziękować serdecznie za materiał, który dostałem od niego na początku mojej hodowli, bo 80% gołębi, które się pokazywały mi w konkursie i które też teraz wróciły, to są gołębie właśnie po gołębiach, które dostałem praktycznie, mogę powiedzieć, za darmo. Na rozpoczęcie swojej hodowli to są gołębie właśnie po gołębiach mojego kolegi Marka, który lotuje w Belgii. Także bardzo serdecznie, kolego, chciałem Ci też również za ten materiał podziękować i również też za pomoc, za te wszystkie lata, że też zawsze, nie, kiedy potrzebuję jakiejkolwiek pomocy, jakie pytanie mam, to zawsze mi pomaga. I tu panowie Kazik i Marek chciałem podziękować jeszcze raz w imieniu moim, mojego brata za pomoc.
Także pozdrawiamy wszystkich hodowców. Tutaj jak brat opowiedział, zakończają tym lotem 800
Sezon i będziemy się szykowali na następny.
sezon.
Dziękuję wszystkim, którzy lajkowali bratu, którzy nas oglądali. No niestety, wyszło jak wyszło. Nie chcemy już wytracić tych reszty gołębi. Też nie chcemy tych gołębi już przemęczać. I po prostu postanowiliśmy, żeby one zostały. Też również brak tego czasu, tak jak wcześniej mówiłem.
Miejmy nadzieję, że w następnym roku dolecimy do końca, do wszystkich lotów.
Do końca. Zrobimy wszystko, żeby dolecieć do końca, tak? Żeby też tych lotów nie przerywać.
Także pozdrawiamy wszystkich serdecznie.
I wszystkiego dobrego.
Dobry lot. Tutaj jeszcze ostatni gołąbek, który doszedł z Puska. Samiczka. Brat się cieszy, że ona doszła. Na nią liczyli.
Spóźniona, bo spóźniona, ale dotarła, nie?
Także jeszcze raz pozdrawiamy wszystkich serdecznie i dobry lot. Do usłyszenia.